Wow! O nie! Błagam, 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 błagam.
Moji Popsie, wybieram cię!
Złapałam ją, biorę ją do domu. Jak się mnie potrząśnie, to wyskakują klocki. <laughs> Mróweczki.
Liperzy. Możesz go wygrać za darmo.
Hej słodziaki! A dzisiaj co godzinę będę otwierała nową niespodziankę. Mamy ich naprawdę mnóstwo. A ponieważ dzisiaj wybieramy się do Łodzi, parę rzeczy pozałatwiać, troszeczkę zwiedzimy tym razem Łódź, bo ostatnio jak tam byliśmy, praktycznie nie za wiele zobaczyliśmy. Spotkamy się przy okazji z kilkoma znajomymi i miło, mam nadzieję, spędzimy czas. Ale oczywiście trzeba to urozmaicić, żeby ten dzień był jeszcze bardziej udany i Kitek co godzinę będzie mi dawał nową, nową niespodziankę. Na razie widzę tutaj dwie. No właśnie. Dzisiejsze śniadanko w mojej pandzie. Mam tutaj jakiś pudding z czarnego ryżu, mango, winogron, kawkę. Oczywiście odpaliłam się troszkę. Lecimy ze śniadankiem. Ja już co prawda zjadłam śniadanko, chociaż ta czekoladka się tak na mnie um, patrzy. Zjadłam śniadanko, ogarnęłam się i za chwilę jeszcze się trzeba dopakować i zbierać się na pociąg. A więc co? Zaczynam od pierwszej niespodzianki, Kitek, którą mogę otworzyć.
Rogalika otwórz.
Rogalika? To jest ciasteczko z wróżbą. Koniecznie mi napiszcie, czy kiedykolwiek jedliście ciasteczko z wróżbą.
Dobra.
To niestety nie jest jadalne, ale...
Ja bardzo je lubię. I gdzie to się otwiera? Czekaj, czekaj. O, udało się. To jest ciasteczko z Littlest Pet Shop. Ja bardzo je uwielbiam, bo są przeurocze. Okej. Okay. Pięknie. Dlatego przejdźmy do tego, co jest w środku. Wow, ale pękło. I mamy tutaj właśnie chyba naszą wskazówkę, albo właśnie naszą wróżbę. Czyli tu będzie kociak, cztery i kalendarz. Kitek, czy ty może wiesz, co to znaczy?
No cztery kociaki, no co, co, co może to znaczyć?
A, a w kalendarzu?
No, cztery kociaki.
Tutaj mamy listę wszystkich, ale to nas nie interesuje. My przechodzimy teraz do naszej figurki. Nie wiem, co to jest.
Bum, dawaj.
To jest jakiś słodziak. <gasps> Kitek, to ci się spodobało. To jest kociak.
Kociak.
To jest kociak w sumie jak na tej wróżbie i ma kokardkę.
Pokaż go do kamery, o.
Jest przesłodki i ma kolor oczu mój, ma brązowe oczka. Bardzo mi się podoba. A tutaj mamy, nie wiem co to jest. O co to jest? Czy to jest brelok, czy, czy gdzie ja mam to powiedzieć?
Smycz.
Koniecznie mi napiszcie. Dobra, ta niespodzianka jest przeurocza, my idziemy się pakować i pewnie jeszcze zdążymy otworzyć jedną przed wyjściem. Dobra, Kitek, my już musimy szybko lecieć na pociąg, a więc kolejna niespodzianka.
No to łap kinderkę.
Dobra, teraz...
To jest kinder niespodzianka.
E, ojeju, ale to jest gorąco, ona już jest totalnie stopiona, już powinieneś mi kupić Kinder Joya, Kitek.
Nie przesadzaj, dobra, otwieraj, pokaż co trafiłaś, no.
A! O nie, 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 rozstawiaj się bardziej.
Ojeju, jest tak w ogóle gorąco, że to jest porażka dzisiaj.
No, już wyodczuła to.
Uuu, jednak Kinder Joya trzeba było wziąć.
E, tak, tak.
Muffinka, na więcej razy kupuj Kinder Joya.
Nie wkurzaj mnie. O nie, wiesz co, autko sobie kupiłeś!
Najlepsze autko trafiłaś.
Absolutnie nie!
Sztos. No i fajnie.
Co to w ogóle jest z jakimś... z jakimś...
Dobra, pokaż go tylko i się zbieramy. Skoro to autko, a ty nie chcesz autka, no to co zrobić? Niestety, widzisz, miałaś pecha, ale kota trafiłaś, to plus dla kitka. Ej, czy ja kupuję wszystkie rzeczy dla siebie?
No mam tyci problem, bo tutaj się nie mieszczę. W walizkę się zmieściłam, ale w podręczny się nie mieści. Zaraz muszę coś tutaj dopakować. Mam tutaj przypinkę z Blackpink, Vito Team i z B T S. A teraz lecimy. Czemu się nie mieszczę? Ponieważ mam tutaj żarcie kitka, a nie, to jest akurat moje. Ale to jest żarcie kitka, żarcie kitka, tam jest jeszcze picie kitka. Cienko to widzę. Dobra, jesteśmy już i czekamy na nasz pociąg.
I wyjeżdżamy.
Patrzaj, moje nowe buty. Czadowe, no nie?
Dobra, lecimy.
My już w pociągu czekamy. W ogóle nie wiem, czy sobie zdajesz sprawę, ale zaraz musisz mi kolejną niespodziankę dać.
Co?
No tak.
Nie, nie. Nie, nie ma, koniec. Skończyło się. Teraz pora na coś takiego, zobaczymy. Flippers.
Bańka wstańka tu jest. Tu są słodkości.
Pokaż, co trafiłeś.
<laughs> Fasolki. Teraz to. Ja chcę jednorożca.
Jednorożce przynoszą szczęście. No to niezły jednorożec. Weźmy, domaluj.
Ale słodka jest. Ładna, mi się bardzo podoba.
Domaluj mu róg.
Dojechaliśmy, idziemy teraz na jakieś jedzonko.
Cześć.
Jeść, bo jestem głodna. No Kitek to sobie już stwierdził, że sobie teraz powcina. Masz tam paszteciki z szpinaczkiem.
Zielenina.
A ja jestem zakochana w tych moich nowych butach. Strasznie mi się podobają, są różowo-fioletowe, jeszcze mam różowe skarpetki Agi Grzelak, także mega to wygląda, co?
Chcesz sosiku? Chcesz sosiku?
Ja podziękuję.
Czosnkowy.
Skończył jedzonko, a teraz mi potrzebna jest kolejna niespodzianka, więc jak pójdziemy na jedzonko, to muszę od...
No masz, niespodzianka, wyrzuć do kosza. Do kosza wyrzuć.
Nie, nie chcę takiej. Dziękuję, podziękuję jednak, wiesz?
No nie bądź taka. No dobra, mam kolejną niespodziankę.
Jaką?
Kicia dla ciebie.
Ej, no nie. No dobra, kotek słodki.
Pora teraz na twoje ulubione, czyli Milky Secret Boxa.
O ja cię kręcę, to najnowsze.
No, traf coś fajnego.
Staram się. A, błagam, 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 błagam. Aż sobie otworzę.
Nie, super jest, bardzo fajnie jest. Może tutaj, tu, tu może coś jest ciekawego. Tam będzie na pewno lepiej, nie ma o czym gadać.
Nie zauważyłam tego wcześniej, ale to są z pierwszej serii. Widziałeś to w ogóle?
Serio? Ej, no racja, racja.
No tutaj.
No pierwsza seria to jest.
Ej, ja nie widziałam tego wcześniej. Dostałam mojego arbuzowego drinka. Team arbuzik. Mam tutaj moją sałateczkę z krewetkami. I tak ma swojego wielkiego burgera. Jesteś zadowolony? Czy jesteś zadowolony? Pytam.
No co, tak, jedzenie.
Ej, w ogóle czajcie, jaka tu jest czadowa toaleta. Ej, ładnie to wygląda. Serio? Okej. Moja dzisiejsza stylówka. Jeszcze mam oczywiście opaskę z uszami, żeby nie było. I moje nowe buty. Po jedzonku musimy oddać walizki i pewnie Kitek chce na drzemkę.
Nie. Ja idę spać. Ja mam dosyć.
<laughs> Kitek ma już dosyć. A jesteśmy tu chwilę. Właśnie dotarliśmy na miejsce, już byliśmy kiedyś w tym hotelu w tamtym roku i szczerze te pokoje wszystkie wyglądają identycznie w ogóle, więc mam wrażenie, że, że byliśmy dokładnie w tym samym, ale one po prostu są...
No. Ej, zobacz jak wysoko.
Ej, no, wtedy byliśmy niżej.
Ależ to...
Wtedy byliśmy o wiele niżej.
Ej, chyba nie mogę, masz lęk wysokości?
Nie, a co? A poczekaj, bo tutaj można podejść.
Wow.
O kurcze.
Ależ tos.
Ej, no czadowo.
Ale mróweczki.
No, też to o tym pomyślałam, że ludzie wyglądają takie mini, mini mróweczki. O, o. Zabawka, patrz, mam zabawkowy samochód.
<laughs> Co ty robisz?
Mam zabawkowy samochód. Ładnie, bardzo mi się tu podoba. Ej, czajcie to, mamy makaroniki.
Ekspres masz.
Uuu, ładnie.
Dobranoc.
Kitek, wstawaj. Kapetki mam.
Dostałeś chapetki, a ja mam? Czy nie mam?
No masz.
Ania kazała mi nagrać swoim spojrzeniem. Ja aktualnie leżę, więc widzę czujnik dymu. Oprócz tego widzimy... A! I zobacz, mamy...
Patrz, mam dwa makaroniki.
Będę cię mógł podglądać. Zobacz, jest przeszklony. <laughs> Co? Dobra, słuchaj Ania, bo z tamtym ci nie wyszło, co nie? I mam teraz kosmiczny jeszcze dla ciebie boksik.
Kosmiczny. Ej, nie mi lepiej.
Nie, nie. No ej, dobra. No dobra, ale musisz trafić, masz jedną szansę. Zgadujesz teraz, co masz, co tam trafisz. Musisz zga- Jak zga...
Moim zdaniem...
Poczekaj, poczekaj, bo to jest zakład.
Dobra.
Jeżeli trafisz, co jest w środku, cały dzień ci stawiam wszystko, w sensie po prostu będę płacił za wszystko.
To jest masaż!
Jasne, a jeżeli nie trafisz, no to odwrotnie. Więc strzelaj.
O, Dwie?
Możesz dwie, dwie rzeczy wybrać, tak, dwie.
Dobra, to ja zgaduję, że to będzie brokatowy Freddo albo panda.
Uuu, powiem ci, że mocno trochę pocisnęłaś.
Mocno.
Dobra, no to co, zaczynamy.
Musieli wyprzedać te figurki, więc mi się wydaje, że to właśnie będzie jedna z nich. Spróbujmy.
Zdajesz sobie sprawę, że ja zaraz będę znowu głodny?
Spokojnie, ja chcę iść na masaż. Ej, serio, ja chcę iść na masaż, ale jest drogi, więc Łukasz może zapłacić.
Pierwszy raz możesz go wygrać za darmo, dawaj.
Czekaj, nie! Sky, bo marudziliśmy, że Sky'a nie możemy znaleźć w tej nowej serii.
No i widzisz, Sky, przynajmniej się do czegoś przysłużyłeś. W tym momencie mam za darmo jedzonko. Słuchaj, ja bym zjadł... Zamówimy dużą pizzę z podwójnym serem i na dodatek jeszcze muffinka, wiesz co zrobimy?
Mi kawkę?
Co? Nie, no ty zrobisz kawkę. Bo ty mi kupisz kawkę po prostu. Widzę, że jesteś zadowolona.
Cześć, Sky. Na ostatnim odcinku próbowaliśmy odkryć, czy on w ogóle istnieje w tej nowej serii. Filmik macie tutaj. No a czy nam się udało? To koniecznie sprawdźcie. Sky popilnuje mojego makaronika.
To moje makaroniki.
Moje!
Jak? Jeden jest mój.
No to mój jest żółty. Uwaga, wielki test żółtego makaronika. Ja uwielbiam makaroniki, są takie francuskie, w ogóle takie słodziutkie. Jem.
Nie.
Mmm, pyszne. O matko, w środku ma czekoladę, ale mega.
Co?
No, krem czekoladowy. dziesięć na dziesięć. Dziękuję. Ze mną przyjechała moja bransoletka, którą dostałam od mojej przyjaciółki Polci. I do tego jeszcze moja muffinkowa bransoletka z naszego muffinkowego sklepu sklep muffinki kropka p l. Macie link w komentarzu. A na paznokciach mam taką słodką tutaj, to nie jest panda, tylko to jest misiu, ponieważ na Instastory zdecydowaliście, że mam sobie zrobić jakąś naklejkę na paznokciach, tak więc was posłuchałam i jestem wam mega wdzięczna, bo wygląda to przeuroczo.
Dobra, czas na kolejnego do otworzenia.
Okej.
Gdzie, gdzie jest mój makaronik?
Mochi popsik!
To jest ostatni makaronik, tak?
Yy...
Staj tutaj. Pokaż się tutaj wszystkim. Gdzie masz mój, moje, mojego żółtego makaronika? Znaczy nie, żółty był twój, tak?
No, no, no.
Nie, no nie żartuj sobie.
Weź kitek, proszę, ja mówię, to nie, ja muszę go zjeść po prostu.
Nie! Nie, nie, nie ma takiej możliwości.
No weź.
No dobra, jedz go i idziemy, bo nie ma czasu.
Dobra, to jeszcze szybko otwieramy Mochi Popsa.
Otwieraj to, bo my się śpieszymy.
Chodź.
A nie, jak zwykle ty mnie spowalniasz.
Chodź.
I idziemy, szybko.
No dobra, zobaczymy, czy będziemy mieć brokatowego, chociaż to może mi się poszczęści dzisiaj. Błagam, brokatowy. Ale mam puchar.
To jest smutny puchar.
Ej, to jest puchar, czekajcie, on nie może być smutny. Jesteśmy w Łodzi, będziemy się tu super bawić, zaraz idziemy na zwiedzanie. O właśnie, jesteś super cool, bo jest dzisiaj słonecznie, także jest dzisiaj cool.
To jest cool puchar. Dobra, teraz jest cool.
Super mam puchar, ponieważ właśnie wygrałam nagrodę za najlepszych widzów roku. Jesteście najlepsi, muffinki Any, kocham was z całego serduszka.
Dobra, lecimy, muffinka. Co ty szukasz w moim żarciu?
No bo byliśmy w Biedronce i Kitek kupił mi poki o smaku mango. Do tej pory moje ukochane poki to są arbuzowe, ale mango nigdy w życiu nie jadłam. One są w takiej w ogóle mini wersji, są słodziutkie. Kupił mi jeszcze a, Kinder Joy z jakiejś nowej edycji. Zobaczmy, co to w ogóle jest. O, Szybcy i Wściekli. Co prawda nigdy w życiu tego nie oglądałam.
Dobra, otwórz, zobaczymy co trafimy, a nie. Jak to nie oglądałaś?
No nie oglądałam, serio.
Serio? Dobra, dawaj, otwieramy.
Tu jest jedzonko?
Tak.
Na pewno?
Tak, jedzonko wysyłaliśmy kiedyś Yoshiemu. Pamiętasz, jak nazbieraliśmy cały ten?
Tu jest jedzonko!
Co?
Ty frajerze, nie wiesz?
Rzucaj się, dobra?
Wróciliśmy ze spotkanka, było naprawdę fajnie, ale teraz pora wreszcie na moją niespodziankę, którą... Co to jest? Żartujecie sobie. A gdzie to jest jakaś figurka czy coś? Paska.
Opaska, fajnie. Ej, fajnie, sztosik.
Aha, że to się... To jest materiałowe, ja myślę, że to jest kartonowe.
Hmm?
I to się po prostu tu wkłada i ma się opaskę. No jednak wiecie co? Wolę figurki. Koniecznie mi napiszcie, czy wolicie Kinder Joy, czy Kinder Niespodziankę. Ja osobiście, ze względu na to, że w dzieciństwie zbierałam tylko i wyłącznie Kinder Niespodzianki, to Kinder Niespodziankę.
Spanko! Idź!
Teraz chyba wypadałoby się wreszcie rozpakować. Matko, jak gruchnęło! O mój Boże, łóżko się załamało pod kikiem. Tak, teraz się chwilę rozpakuję i w ogóle planujemy jutrzejszy dzień. Wyspać się wreszcie, chociaż jeden dzień. Pójść na jakieś pycha śniadanko, miło spędzić czas, pozwiedzać wa- Warszawę, chciałam powiedzieć. Pozwiedzać Łódź, kupić parę rzeczy może. Pójdziemy do manufaktury Kitek?
No.
Do manufaktury pójdziemy. Kupimy mi parę rzeczy, co mi kupisz? Ej no, weź.
Nie ma tu nikogo.
Kupimy mi parę rzeczy i może wieczorem pójdziemy na event.
Robię rowerek.
Poznamy kogoś tam fajnego.
Rowerek.
Może ciocia od klocków będzie.
Przywitaj się.
Hejka.
Widzisz, załapaliśmy już.
Złapałam ją, biorę ją do domu, zabieramy i idziemy.
Jak się mnie potrząśnie, to wyskakują klocki.
Pa, pokaż przypinkę. No, przypinka z Lego.
A gdzie, a gdzie żaba? Tu żaba nie mam. Wiesz co, różowa żaba była. Co ty na to?
Nie, nie bij mnie.
No proszę.
Nie.
Ej, zaraz, zaraz. Gdzie jest moja kolejna niespodzianka?
Co?
Moja kolejna niespodzianka.
Eee, ja jestem twoją niespodzianką.
Kitek.
No jestem twoją niespodzianką. No dobra, już idę. Inaczej. Moji Popsie, wybieram cię.
Serio?
No co? To jest Moji Pops. Wstawaj, wstawaj, Moji Pops. Ale tu jest ciemno. Mufinka, daj światło na Moji Popsa. Niech stanie się światło. Ojeju, Moji Pops.
To zaraz trzymaj to, ja to otworzę.
No dobra, okej.
Ale ja uwielbiam je, bo tu jest aż dwa do wylosowania. Mało tego, mamy całą scenerię. No co?
Okay. Eee, potwór! Muffinkowy potwór.
Może Moji Popsik zrobi mi humor na jutrzejsze zakupy.
Kto z was chciałby własną muffinkę w domu, pisze muffinka.
Kitek, jutro mamy tak dużo do zrobienia, ale się mega cieszę. Co my tu mamy?
Ja mam do zrobienia?
Tak, patrz, to jest deser lodowy na śniegu.
Plaża. Śnieżki.
Co? Tutaj mamy Moji Popsa numer jeden, czyli fotel. Ej, takiego jeszcze chyba nie miałam.
I w fotelu nie mieliśmy, serio.
Słodki jest, ej, bardzo ładny, bardzo mi się podoba. A tutaj, uwaga, no tu są zawsze dwa.
Drugi Moji Pops? Ej, to jest naprawdę fajne, jak są dwa.
To mi się bardzo podoba.
Ło, i to nie mieliśmy.
To jest duszek, choinka, co to jest?
Duch?
Koniecznie mi napiszcie, jak myślicie.
Duszek. Duszek to jest, uśmiechnięty duszek. Mm.
Ale to jest to, serio, bardzo mi się podoba.
Światło się zepsuło. Działa, nieważne. Muffinka, już myślałem, że mi się światło. Oglądamy coś, oglądamy coś, oglądamy coś.
A co chcesz?
Proszę, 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 proszę.
Demon Slayer? Bo ja oglądam tylko jeden odcinek.
Eee, no, ty musisz coś obejrzeć, bo jedziemy niedługo na Magnificon.
Pyrkon.
Jedziemy na Pyrkon, przepraszam, no. Pomyliło mi się. Zdarza się najlepszy.
Na Magnificonie byliśmy w filmikach proponowanych.
A teraz jedziemy na Pyrkon do Poznania. Wii!
Halo, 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 muffinka, jest już, jest już ciemno, ale ostatni prezent, proszę cię bardzo, przed...
Będziemy oglądać. Ostatni.
Oj, co ty zrobiłaś? Naucz się.
Otwieramy.
Ostatni prezent przed snem, dawaj lampę i otwieramy, zobaczymy, co to jest. Powiem tak, biała, jasna przestrzeń, elegancko, super things, dobra.
Super Thingsy na dobranoc. Zobaczymy, co my mamy tutaj takiego.
Jak tra- poczekaj, poczekaj, załóżmy się, jak trafisz superbohatera, dostajesz... Co byś chciała dostać?
Jutro stawiasz śniadanie.
A jeżeli trafisz złoczyńcę, to ty stawiasz.
Dobra. No nie! O nie! Co to w ogóle jest?
Nie, żebym cię ogrywał. dwa zero, dwa zero.
Co to, cytryna? Jakaś krwiożercza cytryna, czy co?
To jest dwa zero dla Kitosława. dwa zero z rana stawiasz śniadanie.
Dobra, Kitek, zabrałam cię na śniadanko, proszę bardzo. Jesteś zadowolony?
Co? Tak, tak, tak. A, dzięki. Cześć.
Mojego życzenia, proszę bardzo. Ja mam tościki na słodko, a Kitek ma... Co to jest?
Nie wiem, jedzenie.
Nie wiem.
Żarcie.
Okej. Mam nadzieję, że taki odcinek Wam się podobał. Koniecznie zostawcie dużo kciuków w górę, żeby było takich więcej. No i oczywiście subskrypcję. A my teraz idziemy oglądać sobie Demon Slayer, a Wam życzę udanego dnia. Całuski!